Nowy rok niesie ze sobą wiele dobrego. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się, jakie gry Sony przygotowało dla swoich najwierniejszych graczy. A tak więc zaczynamy kolejny odcinek Game News. Na początek przyjrzymy się, jakie tytuły dostaną posiadacze konsoli P S cztery. Jedną z gier, którą otrzymają, będzie Infamous First Light. Jest to samodzielny dodatek będący prequelem dla gry Infamous Second Son, w którym to wcielimy się w Abigail Fetch Walker, znaną dobrze z podstawowej wersji gry. Twórcy zadbali o to, by jej nowe moce różniły się od tych używanych przez nas w oryginalnej grze, przygotowując nowe drzewko umiejętności i rodzaje ataków. Oprócz tego znajdziemy również zupełnie nowe lokacje, przeciwników oraz wiele innych nowości. A tak więc, jeżeli nie wystarczyła wam przygoda z Delsinem, powinniście z pewnością zagrać w tę grę. The Swapper to klimatyczna platformówka logiczna, w której to kierujemy osobą błądzącą po stacji kosmicznej. Bohater ma nietypowe urządzenie, karabin, który jest w stanie wytwarzać jego klony. Przy pomocy tego gadżetu rozwiązujemy dzięki temu różne zagadki. Cechą charakterystyczną gry jest dość nietypowa oprawa graficzna, gdzie większość widzianych przez nas obiektów jest wykonana z gliny i innych materiałów. DuckTales Remastered to remake klasycznej dwuwymiarowej platformówki z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, opartej na serialu animowanym Kacze Opowieści. Nasza przygoda zaczyna się od porwania siostrzeńców kaczora Donalda. Opiekujący się nimi Sknerus McKwacz wyrusza więc w podróż w celu odnalezienia ich. Aby to zrobić, odwiedzimy afrykańskie kopalnie, amazońską dżunglę, Pensylwanię, Himalaje oraz Księżyc. Oprawa wizualna znacząco odbiega od swojego pierwowzoru. Wszystkie lokacje są trójwymiarowe, z wyjątkiem głównego bohatera oraz przeciwników. Jest to polecany tytuł dla każdego fana oryginalnego serialu animowanego, który chce przypomnieć sobie lata swojej młodości. Posiadacze P S trzy otrzymają również grę Prototype dwa, w której to pokierujemy losami Jamesa Hellera, który w wyniku epidemii wywołanej przez Alexa Mercera stracił żonę i dziecko. Teraz, dążąc żądzą zemsty, stara się on odnaleźć winnego tej zbrodni. W grze powracamy do Nowego Jorku, który tym razem został podzielony na trzy strefy: zarażoną, przejściową i wolną od wirusa. Jeśli więc nadal macie ochotę na wielką rozróbę i chcecie stanąć przeciw bohatera pierwszej części, to pobierzcie już ten tytuł. Duke Nukem trzy D Megaton Edition to gra składająca się z podstawowej wersji kultowego Duke Nukema trzy D i trzech wydanych do niej rozszerzeń. Gra posiada specyficzny klimat zakrapiany z dużą ilością humoru, dobrą jak na ówczesne oprawą graficzną z widokiem z perspektywy pierwszej osoby oraz wciągające poziomy. Polecamy ten tytuł każdemu, kto jeszcze nie miał okazji zagrać w tę grę. Użytkownicy Vity otrzymają również Wow Day. Jest to zręcznościowa gra w stylistyce retro, w której naszym głównym zadaniem jest osiągnięcie jak najwyższego wyniku, zabijając pojawiające się nieustannie potwory. Z pewnością jest to tytuł, który przyniesie wiele godzin wspaniałej rozrywki. Nowy rok przyniesie nam wiele nowych, świetnych gier, które postaramy się Wam przedstawić. Dlatego zachęcamy Was do subskrybowania i oglądania naszych kolejnych odcinków. Na razie to wszystko w dzisiejszym odcinku Game News. Do zobaczenia!